Siemano, z tej strony, wow, siemano, kolano, z tej strony Alex i dziś wbijajcie, dzisiaj będzie taki fajny, fajny promko, wbijajcie do niego, gdy będzie u niego dwadzieścia subskrypcji, to robię z nim rap, trap, trap. <laughs> On już tam załamany, on już tutaj załamany jest, odezwij się do kamery, pozdrów widzów.
Nienawidzę cię.
<laughs> Będziemy. Dobra, żeby tak nie było łatwo, dwadzieścia pięć subów robimy trap. Rap. I będzie cringe level trzydziesty piąty. Więc no po prostu subujcie, jeszcze dzwoneczek sobie dam. Nie bij, nie miałem dzwoneczka. O nie. O nie! Szybko, widzowie, wyłączam film. I teraz puszcz, poczekaj. Za dziewięć minut wrócę. Żartuję, nie będę wbijał tego te dziesięć minut.